Rozumiecie, że w Maple Story Nexon miał dynamiczne R N G? Co ty gadasz? Czyli jak na przykład y, użytkownik był bardzo aktywny, to zmniejszało szanse na jakieś nagrody. Jak użytkownik był bardzo mało aktywny, to zwiększało szanse. Zmienia szanse w zależności od lokacji. Jeśli za dużo wygrałeś, za dużo przyfarciłeś, to zmniejsza ci szanse na wygraną. Zmniejsza szanse w zależności od liczby przyjaciół, którą masz. I jeszcze w zależności od tego, jakie aktualnie przedmioty posiadasz. Co ty gadasz, że to tak działało? Ten Nexon to jest, nie wiem, to jest absurd jakiś. Jak tak można? Człowieku, grasz więcej w giereczkę, żeby być tam super i oni ci w nagrody zmniejszają rejty na nagrody i szanse na nagrodę. czterysta osiemnaście milionów dolarów za zarobili ze sprzedaży tych lootboxów. Od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego cały czas robili nielega- nielegalne praktyki i muszą zapłacić dziewięć milionów dolarów.